Siemano, ja jestem Wagon i przedstawię wam dzisiaj polską modyfikację do gry Gothic 2 Noc Kruka, która miała swoją premierę w lipcu 2019 roku i może nam dostarczyć rozrywki nawet na 50 godzin gry. Ucieczka to projekt tworzony przez głównie jedną osobę, nad którym prace trwają od około 2013 roku. Całość opowiada nam o wydarzeniach mających miejsce w Górniczej Dolinie, po tym jak bezimienny bohater z oryginalnej serii Gothic odpłynął z wyspy Khorinis. Kolonia karna ponownie została odcięta od reszty świata. Wszędzie biegają orkowie, a ludzie, którzy to przetrwali, muszą żyć w ukryciu. W grze wcielamy się w młodego górnika, który to pomimo iż paladyni finalnie przegrali z orkami, dalej sumiennie pracuje w kopalni, z której my pomożemy mu się wydostać. Gra podzielona jest na kilka dużych rozdziałów, podczas których to przyjdzie nam eksplorować praktycznie cały teren Górniczej Doliny, znanej nam z podstawowej wersji gry. Warto wspomnieć, że całe szczęście twórca modyfikacji nie zapomniał o bezimiennym bohaterze z oryginalnej serii Gothic i na każdym kroku podczas zwiedzania mapy można przyuważyć ślady niedawnej obecności Beziego, co tylko zachęca nas do dalszej gry i wspominania starych, dobrych, gothicowych czasów. Fabuła moda kręci się wokół orków, naszej postaci i trzech całkowicie nowych ludzkich obozów. Łowców orków, myśliwych i takich typowych bandziorów. Wątek główny, tak szczerze, jest nawet ciekawy, czego nie można powiedzieć niestety o większości zadań pobocznych, z których większa część to typowe zapychacze. Przemierzając mapę, natrafimy na wiele standardowych dla Gothica istot, które możemy pokonać, jak i spotkamy wiele znajomych nam postaci. W ucieczce doświadczymy również kilka ciekawych smaczków oraz nowych mechanik, takich jak wybór poziomu trudności, system sprawiedliwości, reputacja, możliwość używania tarczy, pasek szybkiego wyboru i wiele, wiele innych. Produkcja ta jest w pełni zdubbingowana, jednak udostępniony nam dubbing w dniu premiery dalece odbiega od dzisiejszych standardów.
Stanie całymi dniami przy stole alchemicznym może w końcu się nudzić. A i mój wiek mi doskwiera. Te stare nogi już długo nie pociągną.
Jednak z tego co mi wiadomo, trwają już prace nad nowymi głosami, więc czekamy i trzymamy kciuki. System rozwoju naszej postaci jest co najwyżej zadowalający. Możemy tutaj grać takim typowym wojownikiem albo myśliwym, ale całe szczęście co jakiś czas tak dla urozmaicenia możemy również używać czarów. Poziom trudności jest satysfakcjonujący, ale tutaj polecam uważać i nie grać na poziomie trudnym, gdyż wiąże się to z wieloma problemami natury technicznej, które w dosyć nienaturalny sposób i taki dość nieprzyjemny utrudnią nam grę. Ścieżka dźwiękowa wykorzystana w ucieczce to głównie muzyka z dodatku do Gothica dwójeczki Noc Kruka.
Rzeczach. Trzeba po prostu słuchać. Dużo by mnie to kosztowało. Nikt nie chce tego słuchać. To się nigdy nie zmieni. Ciągle to samo.
Trzeba po prostu słuchać.
I nie powiem, by był to idealny wybór, jednak nie przeszkadza to w komfortowym prowadzeniu rozgrywki. Jeżeli szukacie dłuższego moda, który wyszedł wprost spod polskich rączek, to ja wam ucieczkę polecam. Jednak czuję się zobowiązany poinformować was, iż ucieczka to modyfikacja niestety niedokończona, w której na każdym kroku natraficie na wiele błędów technicznych, jak i takich typowych dziur w scenariuszu. Nie wiem, kto pisał misje i dialogi do tego moda, ale widać, że robił to ewidentnie na kolanie i jak jeszcze błędy typowo techniczne jestem w stanie zrozumieć, tak fakt, iż za pisanie scenariusza wziął się ktoś, kto nie potrafi stworzyć klimatu i spójnej fabuły w tak długim modzie, jest to dla mnie niedopuszczalne. Błędy techniczne, które najczęściej można spotkać, to brak możliwości przejścia konkretnych zadań i często ratują nas wtedy kody, ale nie zawsze. Niektórych zadań całkowicie nie można wykonać. Do tego dochodzi częste wyrzucanie nas z gry po użyciu konkretnych przedmiotów, problem z paskiem szybkiego wyboru, problem z teleportami i przeróżne problemy związane z dźwiękiem. Całe szczęście to wszystko można naprawić kolejnymi patchami, które już zostały zapowiedziane, a więc czekamy i trzymamy kciuki, żeby to się udało. Dla mnie osobiście potencjał ucieczki został raczej zmarnowany, ale jak na projekt praktycznie jednoosobowy, przy którym czasem pomagały tylko osoby z zewnątrz, i tak jestem zadowolony. Do poprawnego działania moda musicie mieć zainstalowaną grę Gothic 2 Noc Kruka i do tego PlayerKit, SystemPack, Gothic Fix. Po pobraniu modyfikacji pobrane foldery wrzucacie i w razie potrzeby podmieniacie w głównym folderze z grą Gothic 2. I voila! Wszystko powinno działać. Odradzam jednak granie z wgranym DirectXem 11, gdyż powoduje on kilka istotnych problemów, zwłaszcza graficznych. Jeżeli jednak zdecydujecie się na granie z DirectX 11, upewnijcie się najpierw, że wasz sprzęt temu podoła, by uniknąć problemów z tym związanych. Link do wszystkiego, o czym mówiłem, znajdziecie w opisie tego materiału. Ja od siebie chciałbym serdecznie podziękować twórcy tego moda, Bartoszowi, znanemu także jako The Ketrap, jak i wszystkim osobom, które mu pomagały za podjęcie wyzwania, pomimo iż Bartosz uczył się sztuki modowania właśnie na tym modzie. Wyszło to całkiem okej. Wiadomo, mogło być lepiej, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby kontynuować waszą pracę. Jednak najważniejszy jest fakt, iż totalnie bez żadnego finansowego wynagrodzenia poświęciliście swój cenny czas po to, byśmy my, prawdziwi fani Gothica, mogli raz jeszcze odwiedzić Górniczą Dolinę. Ucieczka wymaga solidnego połatania i jeszcze nie jedną godzinę pewnie poświęcicie, by doprowadzić ją do odpowiedniego stanu. Liczę, że pewnego dnia wasz projekt ramię w ramię z innymi podobnymi będzie godnie reprezentować naszą polską scenę moderską. Pamiętajcie, tworzycie historię. Nie schrzańcie tego. No i to już chyba koniec. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zachęcam do polubienia, komentowania, do subskrybowania. Jeżeli uważacie, że o czymś nie powiedziałem albo chcielibyście, bym opowiedział o jakiejś waszej ulubionej modyfikacji, zachęcam was do podzielenia się tym ze mną pod tym filmem w komentarzach. No i to tyle ode mnie. Trzymajcie się. Siema!